Dzień dobry. Pokażę Wam dzisiaj mieszkanie w samym centrum Warszawy przy Rondzie Daszyńskiego na ulicy Giełdowej. Zapraszam na prezentację. Mieszkanie blisko sto siedmiometrowe zostało wykończone w wysokim standardzie w dwa tysiące piętnastym roku. Znajduje się na szesnastym piętrze budynku, z którego dojazd do centrum zajmie zaledwie pięć minut, zaś w bezpośrednim sąsiedztwie znajdziemy bardzo bogatą ofertę restauracji. Z każdego pokoju można wejść na balkon przez duże drewniane drzwi, aby podziwiać niesamowity widok zachodniej części Warszawy. Przestronny salon z klimatyzacją oraz parkietem dębowym pozwala zarówno spędzić wspólnie czas, jak i wydzielić przestrzeń pod gabinet. Pierwsza sypialnia dzięki pojemnym szafom pomoże utrzymać wszystko na swoim miejscu. W drugiej sypialni Masters okno na całą ścianę daje niespotykane wrażenie przestrzeni, zaś łazienka z prysznicem i ogrzewaniem podłogowym są praktycznym rozwiązaniem. Druga łazienka z wanną pozwoli na chwilę relaksu. Dodatkowym atutem jest zamknięta pralnia. Kuchnia z oknem oraz szafkami w zabudowie pomieści co sobie tylko wymarzycie. Do mieszkania przynależy też komórka lokatorska oraz miejsce postojowe. Mieszkanie gotowe do wprowadzenia. Zapraszam na dzień otwarty.